Witam Państwa serdecznie, z tej strony Mateusz Paszewski. No i cóż, tym, w tym wideo chciałem się Państwem podzielić niesamowitą partią, a nawet dwoma partiami z tego samego dnia, e, czyli właśnie z dwudziestego pierwszego lipca, poniedziałku. No i o czym mowa, zapraszam już do filmiku, zaraz zobaczymy. Także pierwsza partia to będzie moja partia, Steel, nie Steel Tuesday, ja przepraszam, to dopiero jutro, z Chess kropka com, z po prostu blicyka treningowego. Moim przeciwnik mistrz FIDE z Kazachstanu, ranking na Chess kropka comie dwa tysiące siedemset, chyba trzydzieści, pięćdziesiąt, coś takiego. A druga partia będzie właśnie Wiktora Golisa, czyli mojego podopiecznego, który walczy teraz w poważniejszym turnieju szachów klasycznych Złota Wieża z drugiej rundy z Krzysztofem Lisowskim. No i zobaczmy na podobieństwa i, i też uczmy się od tego. Także w obu partiach poszło właśnie Rossolimo, czyli wariant goniec B pięć i teraz czarny w obu partiach zagrał bardzo modny ruch skoczek na F sześć, który ja już właśnie rok temu, dosłownie koło rok temu, właśnie z którym piękną partię wygrałem. Kto nie oglądał, zapraszam na, na właśnie kanał, gdzieś tam podepniemy link do tej partii, bo naprawdę też cudowna partia, też na przewagę w rozwoju świetne wykorzystanie. E, Także bardzo popularny ruch na Rossolimo, oczywiście historycznie G sześć, E sześć i D sześć to są główne ruchy, ale ten ruch tutaj nabiera naprawdę popularności, znakomici zawodnicy go grali, także arcydobry ruch. Biały gra skoczek C trzy, broniąc właśnie tego pionka i stwarzając groźbę E pięć i dlatego często czarny gra w tej pozycji hetman C siedem. Nie jest to jedyny ruch, ale właśnie często grany. Ale zobaczcie, hetman się rusza, zapamiętajcie to. Ja zrobiłem roszadkę, Wiktor zresztą też, bo razem tutaj właśnie naradziliśmy się przed partią, poleciłem mu ten wariant. Pliczek został właśnie przez Wiktora fajnie przyswojony, no i naprawdę dobrze to weszło, także warto się szykować, <laughs> naprawdę dobre warianty fajnie mieć. I teraz tak, w tej mojej partii, która była grana, no gdzieś tam koło chyba dziewiątej rano, mój przeciwnik zagrał skoczek D cztery, dosyć podejrzany ruch i zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. Ja zagrałem wieża E jeden, gdzieś tam nastawiam wieżę na króla i przygotowuję ten ruch E pięć i przeciwnik zagrał teraz przegrywający tak naprawdę ruch, powinien zagrać A sześć, po którym jak odejdę można albo zagrać D sześć i pozycja jest akceptowalna, albo nawet skoczek G cztery teraz właśnie mm, grozi tutaj właśnie taki sprytny mat e, i po ruchu E pięć można na przykład tą pozycję grać. Biały ma bardzo fajną rekompensatę, ale w porównaniu do partii nie ma takiego, wiecie, od razu kasacji. Zobaczymy bardzo podobną pozycję. Mój czeskomowy przeciwnik z Kazachstanu zagrał skoczek G cztery od razu, bez rzucenia A sześć. Zobaczcie, że to jest naprawdę e, zły pomysł, bo ten goniec jest w akcji. Patrzcie, ja zagrałem bardzo energiczny E pięć, e, stwarzając groźbę właśnie zbicia i zbicia. E, Przeciwnik przyjął wyzwanie, zbił. Ja zbiłem hetmanem, wisi skoczek, musi on zbić, bo nie ma gdzie uciekać i hetman H pięć. I zobaczcie, można powiedzieć, podstawiłem właśnie, odszedł tu skoczkiem, podstawiłem właśnie pionka, ale zobaczcie na te figurki, to co lubimy, aktywne właśnie figury. Wieża nawet cieszy się, że nie ma tego pionka i patrzcie, co się dalej wydarzyło. Skoczek D pięć, Hetman musi odejść i teraz bardzo ważny moment, jakby ktoś chciał pomyśleć, jak się dobrać do przeciwnika, bo pozycja jest świetna, ale wiecie, trzeba tu jeszcze wygrać, to samo się nie wygra, a przeciwnik jednak jak jakimś cudem by skończył rozwój, no to, no to będzie miał pionka więcej. Także co robimy? Otwieramy właśnie, jeszcze tutaj ten goniec wchodzi do akcji, bardzo silny ruch, piękny matok, na który liczyłem, ale się nie, nie wydarzył w partii, jakby przeciwnik zagrał G sześć, patrzę na tego mata, coś pięknego. Przeciwnik właśnie zbił i ja oczywiście patrzę, kolejna figura do akcji z groźbą właśnie tą, a czasami też tą. Dwa pionki mniej, ale patrzcie, figury wchodzą do akcji, o to chodzi, to jest właśnie mat i czołg. Przeciwnik zbił na B pięć i ja miałem zaplanowane właśnie A cztery. Skoczek oczywiście jak nie może odejść, bo znowu te widełki albo w ten sposób, albo w ten sposób bierzemy hetmana, także przeciwnik czym prędzej zamknął tą przekątną, no ale ja zbiłem, no i ta pozycja pomimo dwóch pionków więcej jest w opłakanym stanie, zobaczcie, jeszcze wieża się podłączyła do akcji, no i przeciwnik spróbował właśnie skończyć jakoś rozwój grając ten ruch, ale po silnym ruchu B sześć okazuje się, że nie ma tak naprawdę co zrobić z tą groźbą. Zagrał G sześć, ja odszedłem hetmanem i po goniec G siedem zbiłem wieżę. Co prawda jeszcze grałem to chyba trzydzieści ruchów, jakaś realizacja wieży więcej za dwa pionki była dosyć oporna, ale koniec końców chyba na sekundzie w ogóle udało się przeciwnika zamatować. Także to była moja partia rano, od razu właśnie pokazałem ją gdzieś tam Wiktorowi w ramach przygotowania. Ja mówię, no musisz pojechać z gościem też tak aktywnie, ostro. No i zobaczcie, co tutaj właśnie ten młody, fenomenalny zawodnik zrobił. Jego przeciwnik właśnie Krzysztof Lisowski chyba gdzieś tam nie do końca pamiętał tę linię, pamiętał ideę, właśnie zagrał ruch bardzo naturalny, bardzo sensowny, czyli skoczek na G cztery. Mm, aczkolwiek w tym wypadku jest to kompletnie nietrafiony ruch, bez tego ruchu skoczek D cztery nie grozi właśnie ten mat. No i Wiktor co? Pierwszy ruch bardzo prosty, skoczek za darmo wszedł. Tutaj dalej czarny myślę, że liczy na gdzieś tam tego mata, ale patrzcie, to co u mnie. Otwieramy pozycję, mamy przewagę w centrum, goniec naprawdę chce wejść na tą przekątną i po biciu H trójeczka. Na razie tego skoczka tutaj trzeba oczywiście wywalić. Skoczek musi odejść, na przykład jakby odejść tutaj po koń D cztery mamy równą, równą pozycję, ale widzimy no gołym okiem. To są naprawdę fajne rzeczy, król w centrum jest słaby, także to może byłoby lepsze, ale pozycja jest tylko beznadziejna, tylko przegrana. Czarny zagrał skoczek na E pięć i tu może jedynie jakiś minimalnie niedokładny ruch ze strony białego, chociaż też bardzo naturalny. Najlepsze było właśnie zbicie od razu na E pięć z puentą, że nie można zbić hetmanem, no bo po goniec F cztery znany obrazek, widełki wchodzą w grę. A po biciu skoczkiem silne F cztery, patrzcie, energiczne ruchy tempowe, nie tracimy czasu i jak skoczek odejdzie, fajny ruch F pięć, powodujący, że naprawdę trudno jest skończyć rozwój. Ten pionek stopuje właśnie te dwa pionki, bo jak tylko one się ruszą, to zaraz zobaczymy, zbijemy, wejdzie wieża do gry, no i nie wiadomo jak skończyć rozwój. Na przykład jakby zagrać A sześć, możemy, ode-, możemy nawet strącić ten ruch. Teraz możemy odejść gońcem i dalej, no nie wiadomo co w tej pozycji grać. Jest pionek więcej, ale no jak skończyć rozwój, kto by powiedział, nie wiadomo, a my możemy otwierać właśnie albo poprzez przełom C trzy lub szykować przełom E pięć. No naprawdę możecie mi wierzyć, że tutaj nawet Gukesh z Wiktorem nie miałby szansy. Myślę, że tutaj Wiktor by przejechał się po przeciwniku. Jakby grać E sześć, no to właśnie po biciu, biciu hetman H pięć, także myślę, że możemy życzyć powodzenia przeciwnikowi. Także poprawne, jeszcze bardziej energiczne bicie na E pięć.
Wiktor zagrał goniec F cztery, bardzo naturalny ruch, aczkolwiek jeden mały haczyk. Czarny mógł zagrać teraz D sześć, no i odbijamy oczywiście pionka, ale po goniec D siedem pozycja jest bardzo cienka. Mamy równy materiał, figury wprowadzone, ale czarny gdzieś tam zachowuje szansę, że w końcu skończy jakoś ten rozwój, zagra E sześć, później A sześć, wyrzuci te figury. No pozycja jest zła, nie ma co ukrywać. Mamy dużą przewagę pozycyjną, ale jeszcze no nie tak łatwo coś, coś z tym zrobić. Natomiast w partii właśnie przeciwnik zbił na F trzy, za darmo nam wprowadza hetmana do akcji, mam problemu. Liczył, że teraz jest ten ruch D sześć. Podobny, bym powiedział, obrazek do tego wariantu, który widzieliśmy przed chwilą, ale patrzcie teraz, naprawdę tutaj zachęcam, oczywiście jak zawsze, kto chce się sprawdzić do zatrzymania i pomyśli, jak tutaj się dobrać do przeciwnika, no bo jednak gdzieś tam idzie zaraz goniec D siedem, później może E sześć, później A sześć, jak skoczek odejdzie, to roszadka, no i jednak nawet z tym pionkiem można być mniej. Ale oczywiście patrzcie, no ile to jest strzałek, tutaj jest astry, agresywny wjazd i zobaczcie na to. Uwaga, uwaga, E pięć. Otwieramy, to jest to, otwieramy wszystko tak naprawdę. Tym razem zobaczymy, że kluczowa będzie ta przekątna, ale oczywiście też chcemy otworzyć linię E. Trzeba zbić, no bo nie wiadomo co innego. I właśnie Wiktor zaplanował fantastyczny właśnie ruch skoczek B cztery. Zobaczcie, ta przekątna długa H jeden A osiem wchodzi tu w grę. Jakby zbił przeciwnik na F cztery, no to po biciu na C sześć, no nie jest w stanie on tego odratować. Te straty materialne są, plus ten król tak naprawdę dalej w tarapatach. Także przeciwnik zagrał goniec D siedem, no ale nastąpiło po prostu bicie i najlepszą próbą, żeby żyć, no to jest pójście na tą końcówkę, która no jest po prostu przegrana. Mamy jakość za pionka i gońca, no ale ten król, te pionki, nie powinna tutaj realizacja trwać też długo. Przeciwnik zagrał hetman C osiem i tu ostatnie naprawdę też fenomenalne, może nie trudne dla takiego dobrego zawodnika, ale bardzo pouczający ruch. Patrzcie, troszkę tutaj rzeczy wisi, a co przygotował Wiktor? Znowu zachęcam, zatrzymajmy się, policzmy i patrzcie na ten ruch. Skoczek E pięć. Nie interesuje nas materiał, liczy się aktywność, liczy się dojście do króla. I po biciu, no bo cóż innego, puenta to była hetman D pięć, wisi goniec, wisi tutaj pion ważny na F siedem, trzeba zbić. I zobaczcie tutaj, jakim ze stoickim spokojem Wiktor najpierw zbił na F siedem i zbił na F jeden. Można powiedzieć, ok, no jakoś mniej, w sumie, kurczę, no dwa punkty mniej, ale no król, wie, wiemy, że król nie ma tak naprawdę jak się w dobry sposób bronić od tego szacha, który zaraz zobaczymy w partii. Czasem możemy też wejść wieżą. Naprawdę te figury, zobaczcie, to jest aktywność, zobaczcie, wszystkie figury na ostatniej linii, naprawdę rzadko się zdarza, że takie figury jakoś coś dobrego zrobią. Przeciwnik zagrał G sześć i po ruchu hetman D pięć zrezygnował. Z prostego powodu, no po tym ruchu myślę, że mat jest już naprawdę za płotem. Chyba najszybszą drogą do tego mata jest ruch koń C cztery i po tym no, bijemy wszystko, no i tutaj jest mat. A z kolei jakby właśnie odejść królem na osiem, no to bardzo nieprzyjemnym szachem jest, jest szach z tej strony i zobaczcie, jak te trzy figury pięknie tutaj naprawdę współpracując, plotą tą siatkę matową, wszystkie ważne pola kryte i mat na szachownicy. Oddanie hetmana oczywiście też by tutaj w, tej, w tym wariancie nie, nie dawało <laughs> jakichś dużych szans na wygraną.
Także patrzcie, jakie dwie pogromowe, energiczne partie, jak wykorzystywać tą przewagę w rozwoju, jak właśnie nawet dobrzy zawodnicy tutaj czasami gdzieś tam zbagatelizują te zasady, no i musi spotkać ich kara, tylko musimy grać aktywnie, dynamicznie i nie tracić czasu. Także dobra robota, młody, gratulacje Wiktor i trzymajcie się wszyscy i trzymamy kciuki oczywiście za Wiktora i jego drużynę przez kolejne siedem rund. Dzięki bardzo, do widzenia, trzymajcie się.